Dzień dobry. Po dłuższej przerwie dotarła do mnie w ogóle w końcu, że tak powiem, paczuszka, bo to bardzo długo teraz idzie przez te całe wirusy. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Będzie to kamerka. Taka zwykła, to akurat też nie dla mnie. Ops. Pudełko jest, widzę, taka sama jak ja wcześniej miałem już. Identyczne, ale kamerka w środku powinna być inna. Jeżeli mi wysłał to taką samą, to się wścieknę. No dobrze, zobaczmy czy... Nie, to jest inna. Z trzy antenki aż. Miejsce na kartę z tyłu, tamta miała na góry. Podpięcie do internetu. Aplikacja zapewne będzie ta sama. Co tam nam? No. Uchwyt do montowania na ścianie. Tu o, przykręcamy, także ładnie. Tamta tego nie miała. Tam, tamta miała taki inny, nieregulowany. To tu schowamy. Kołeczki są. Standardowo kabelek. No niestety niezbyt długi. To półtora miliampera. No, zasilania wystarczy. Plastik jako plastik. Nie ma zaznaczone jaka jest rozdzielczość. Zamawiałem tysiąc osiemdziesiąt. Mam nadzieję, że to nie będę jej testował, tylko idzie od razu w ręce kumpla z pracy. I oby to działało, bo nie chcę mi się z tym bawić. No, on już nie chce to. No dobra, no to tu będziemy się rozwodzić. No to kurde, tamta działała, to mam nadzieję, że ta też. Jakość obrazu była bardzo przyzwoita. Tamta, co ja mam, nie miała wejścia na kabel internetowy. Bo ona może być chyba nie tylko przez Wi-Fi, ale i przez kabel podłączona. No dobrze, cóż tu gadać. O zwykłej, głupiej, taniej kamerce. O, coś mi tu ostro ścięło. Także króciutkie, trzy minuty bez gadania i, i tyle. Dziękuję i pozdrawiam.